Korzystając z okazji, że jest nas tutaj tak wielu, chciałbym Państwu przybliżyć sens ludzkiego istnienia. W związku z wycieczką klas drugich do stolicy w tym roku zaprosiłem do nas chór Wawa z Warszawy, brawo. Dziś, dziś wystąpią tutaj przez, przed Państwem w postaci kamieni. Oprócz tego zaprosiłem do nas y, z zagranicy pana Wielebnego. Panie Wielebny! Gdzie pan jest, panie Wielebny? O, super. Pan Wielebny będzie do nas mówił w swoim zawiłym ojczystym języku i tylko ja znam ten język, dlatego teraz będę dla Państwa tłumaczył.
Hello, mothers, fathers, sisters and brothers.
Opowiem wam pewną historię.
Oh,
O uczniu, który mieszkał w swoim domu na fotelu.
oh Lord, my Lord, please forgive me my wrong.
I ten oto uczeń grzebał sobie w plecaczku i wygrzebał taki stary zeszyt z języka polskiego z notatkami i tak popatrzył sobie na niego i pomyślał.
No more cry, no more tears.
Hmm, hmm, hmm.
All the people love the peace.
I pomyślał, że musi kupić nowy zeszyt i pobiegł do takiego małego sklepu, a tam była taka pani i, i on się jej zapytał tak.
Every day, every night,
Proszę panią Halinką, czy są nowe zeszyty z, z notatkami z języka polskiego? A, a ona mu odpowiedziała tak,
my soul hurt, all be alright.
że nie ma.
Oh Lord, my Lord, please forgive me my road.
I musiał polecieć do takiego wielkiego sklepu po drugiej stronie osiedla i to chyba Biedronka była, nie? I, i jak tam był taki laser, jak się ten laser przecięło, to drzwi robiły tak.
One, two, three. Oh Lord, my Lord, please forgive me my road. No more cry, no more tears. All the people love the peace. Every day, every night, my soul hurts, Oh, be alright. Oh Lord, my Lord, please forgive me, my Lord. Przepraszam, czy jest tu jakiś zeszyt z notatkami?
Nie ma notatek tu, bo to jest druga C.
To jest czy nie? Oh Lord, my Lord, please forgive me, my Lord. No more cry, no more tears. All the people love the peace. Every day, every night, my soul hurt. Oh, be alright. Oh Lord, my Lord, please forgive me, my Lord. To kajś muszę biec.
On będzie biec, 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 do sklepu będzie biec, on musi biec, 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 do nowy biec, on będzie biec, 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 do sklepu będzie biec, on musi biec, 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 do nowy biec, on musi.
Chciałbym Państwu powiedzieć coś bardzo ważnego. Tobie, tobie Miłosz też. Tobie, tobie, wam wszystkim chciałbym powiedzieć coś bardzo ważnego. Jak ma pan na imię?
Adam.
Adam, cudne imię! Krzyknijmy razem z chórem! Adam!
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 Ania! Ania, jeszcze piękniejsze na imię, same A! Ania!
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 Pani profesor Aniu i panie profesorze Adamie, chciałbym powiedzieć coś bardzo ważnego. Nie notatki są w życiu najważniejsze. Nie piątka z polskiego i nie piątka z angielskiego, naprawdę. To co jest tak naprawdę w życiu ważne? Co? Nie wiadomo! Jedziemy!
Oh Lord, my Lord, please forgive me, my Lord. No more cry, no more tears. All the people love the peace. Every day, every night, my soul will be alright. Oh Lord, my Lord, please forgive me, my Lord.
Jest nie wiadomo co.